Witajcie na kanale WizjaWeb. Ponownie dzisiaj zapraszam Was serdecznie do materiału, być może jednego z dwóch, dotyczącego bezpieczeństwa latania dronem. Zapraszam Was znowu na łąkę i od razu mówię, to będzie materiał, który każdą radę, którą będzie zawierał, będzie zawierał ją z praktycznego punktu widzenia. To nie jest materiał klikalny w 100%, to nie jest materiał, który będzie traktował o pięknych widoczkach, choć to powinien być efekt latania dronem. To będzie materiał praktyczny, który ma Wam uświadomić pewne rzeczy i przekazać wszystko to, co ja przez parę lat latania dronem zbierałem, to czego się nauczyłem. Ja miałem świetnego nauczyciela, który poświęcił masę czasu na to, żeby mnie nauczyć latania. Pozdrawiam serdecznie MyFlyPhoto z kanału na Instagramie. Pod filmem umieszczam Wam link. A dzisiaj w tym pięknym miejscu, co by nie mówić, bardzo też specyficznym i dobrym do pokazania pewnych rzeczy, będę chciał Wam opowiedzieć o tym, na co warto zwrócić uwagę. I nawet jeżeli ten odcinek będzie trochę przydługi, poświęćcie proszę czas. Nawet jeżeli pewne rzeczy już wiecie, czy słyszeliście z innych filmów, spróbujcie jeszcze raz je przeanalizować, żeby nie tracić pieniędzy na naprawy i ewentualnie nie zrobić sobie albo komuś krzywdy. Zapraszam serdecznie. To tak jeszcze w woli wstawki film nagrywam Osmo Pocket 1 od chyba najbardziej lubianego producenta dronów, a w tym przypadku filmuję ich urządzeniem. Urządzenie ma już troszeczkę czasu, ma już trochę lat, ale taki daje obrazek. No to lecimy. Omówmy sobie miejsce, które dzisiaj bierzemy na tapetę. Mamy słoneczniki, pole, drzewa przed nami, dookoła nas. Mamy gałęzie, mamy beton, niekoniecznie prosty, co widać. I to są najczęstsze miejscówki, które możecie spotkać na swojej drodze latania. Wszystko i nic, bo widzicie fajne miejsce i chcecie w nim wystartować i to ma być lot bezpieczny, przynoszący fajny materiał. A to, co widzicie przede mną, to jest chyba jakaś szafa. Nie wiem do końca, co to jest. Albo lada, natomiast też fajnie nadaje się do startu i czasem zdarzy się, że takie właśnie miejsce będziecie mieli też do wykorzystania. Przed nami paradoksalnie największy i najbardziej ważny atrybut lotnika po samym dronie, czyli lotnisko. Ostatnio miałem okazję z moim serdecznym przyjacielem też Nie tym, który mnie uczył spotkać się gdzieś w terenie i powiedział: o, jakie fajne lotnisko, to wiesz dzięki temu, gdzie lądować, to też tak fajnie designersko wygląda. Otóż nie. Lotnisko to mata, mata startowa. I ta mata startowa przede wszystkim jest po to, żeby dron miał jakiekolwiek miejsce do startu. Tą matę układacie w miejscu, które jest dla Was fajne, choćby pod tym względem, że patrząc do góry nic nad Wami nie ma, bo czasami kawałek dalej jest już drzewo. I możecie wtedy wystartować zarówno z ziemi, w ekstremalnym przypadku nawet możecie wystartować z jakiejś nierównej powierzchni, bo to się da zrobić. Ułożyć tą matę na przykład na jakichś liściach i macie możliwość też startu na betonie, krzywym betonie, przy czym dron leży sobie w miarę stabilnie i prosto. I lotnisko spełnia jeszcze jedną bardzo istotną rolę. Oczywiście widać je w momencie, kiedy lądujecie, możecie obrócić sobie gimbala w dół i patrzeć, gdzie opadacie i widać to H, trudno je pomylić. Można mieć dwukolorowe lotnisko, najczęściej takie są, ale ono przede wszystkim chroni przed tym. To są kamyki i kamienie. Czasami są tej wielkości, a czasami są takie maleńkie. I te maleńkie kamyki mogą Wam wpaść w silnik drona. Silnik drona może się uszkodzić, jeżeli wpadnie do niego malusieńkie ziarnko piasku. To są najczęściej silniki bezszczotkowe już w tej chwili w dronach, ale one są otwarte. Weźmy sobie mojego Mini 3 z case'a i tutaj mogą wpaść Wam drobinki piasku do silnika. Ten piasek może być magnetyczny. Brak ułożenia drona na lotnisku może spowodować jego uszkodzenie. I po to też korzystamy z pada do startu i lądowania. Inną rzeczą jest to, że dron ma na dole czujniki, najczęściej kamery. W przypadku Mini 3 również tutaj są czujniki, jest kamera do startu i gdy wyzwalacie start, po lewej stronie w aplikacji jest taki start automatyczny, dron nagrywa sobie tymi czujnikami swoje podnoszenie się do góry i takie lotnisko w terenie, gdzie mamy jednolitą powierzchnię, jest odczytywane w odpowiedni sposób i pozwala dronowi równiusieńko wylądować na padzie w tym samym miejscu, bo on ma charakterystyczne oznaczenie, z którego dron też startował. Przejdźmy zatem do samego drona.
Dron jest urządzeniem, które jest bardzo, najczęściej delikatne. Ono jest solidne, zwłaszcza w przypadku DJI, ale jest delikatne. Ja niestety rozkładam go jedną ręką. Powinniście zwracać uwagę na to, jak rozkładacie drona i zwracać uwagę na to, czy czasami coś nam się nie uszkadza, choćby już podczas procesu rozkładania. Dron ma jednolitą obudowę, ma śmigła i doskonale powinniśmy wiedzieć, w jakim ona powinna być stanie i jak powinna wyglądać, w jakim stanie powinny być śmigła, w jakim stanie powinno być podwozie czyste, z dostępem do tych czujników. No one się raczej nie zapaćkają. Powinniśmy też zwrócić uwagę, czy dron prawidłowo zainicjował gimbal, chociaż najczęściej daje komunikat. Gimbal służy nam do oglądania otoczenia. Źle zainicjowany gimbal, gdzieś tam zablokowany w którymś miejscu, może spowodować, że ta kamera nam się obniży albo przesunie w bok i wtedy nie do końca będziemy w stanie spozycjonować tego drona w powietrzu. Na szczęście jest funkcja RTH. Zwróćcie uwagę na to, czy dron nie jest uszkodzony. Jeżeli nie jest uszkodzony, wszystkie jego części wydają się sprawne, możecie startować. Kolejną ważną rzeczą przed startem jest sprawdzenie jeszcze co jakiś czas, tego nie musicie robić za każdym razem, czy silniki bezszczotkowe mają takie drobne skoki na całym okręgu kręcenia śmigłami. One mają takie delikatne skoki, sekwencje jakby. Jeżeli zaczniecie kręcić silnikiem, zobaczycie, że one odbijają się, te śmigiełka, od palca w taki bardzo delikatny sposób. Jeżeli robią to po całym okręgu, silnik jest sprawny. Jeżeli nie robią, jest szansa, że któraś z tych wiązek z silniku uległa awarii. No i w takim ekstremalnym przypadku może to spowodować złą pracę drona, czasem nawet jego upadek. To się bardzo rzadko zdarza, ale warto o tym wiedzieć. Prezentowana jednostka to Mini 3 w serii Mavic od DJI. Mamy wykręcane śmigiełka na zasadzie takiego kliku. I tu warto zwrócić uwagę na to, żeby te śmigła były całe, żeby mocowania tych śmigieł były całe. I warto też sprawdzić, czy one dobrze trzymają się w silniku. Chwytamy tu od dołu, drugą ręką kręcimy śmigłem i sprawdzamy, czy ten zamek trzyma prawidłowo. To też jest ważna sprawa. W przypadku śmigieł przykręcanych bardzo często śmigła ulegają uszkodzeniu od jakiegoś nawet delikatnego uderzenia w trawę, czy na przykład w ekstremalnej sytuacji tutaj może pęknąć nam to mocowanie śruby. To jak mówię, są dosyć rzadkie sytuacje, ale same spękania śmigieł to nie są takie rzadkie sytuacje. Dron potrafi lecieć na jednym takim śmigiełku, doleci, podejrzewam, do celu, ale zawsze warto dmuchać na zimne i nie kusić losu, jednostka powinna być sprawna. Kolejna sprawa to odpowiednie zamocowanie baterii, zwłaszcza jeżeli dron tą baterię ma od dołu. Kilka razy zdarzyło mi się, że nawet po delikatnym upadku drona bateria się wysunęła, wypadła. Chyba nie zdarzyła mi się taka sytuacja, że bateria nie była dobrze włożona w drona.
Ale w trakcie lotu, gdybyście, już Wam to pokazuję, gdybyście tą baterię nie do końca zamocowali, ona by była powiedzmy zamocowana z takim luzem tutaj, jest szansa, że od wibracji tego drona w powietrzu bateria się po prostu obluzuje i wypadnie. Natomiast tutaj pomiędzy tym zamkiem jest jakieś 4 mm. Jak wysunie nam się tutaj we wnętrzu ten element, który przenosi prąd, te małe blaszki z baterii, dron nie poleci, po prostu spadnie z nieba, więc zamocowanie baterii odpowiednie jest niezwykle ważne. Szybciutko tylko oczywiście odpowiednie naładowanie baterii. Jeżeli macie więcej, warto też ponadawać im numery. Niektóre baterie zachowują się już troszeczkę gorzej, są starsze. Jeżeli mamy dobrze naładowaną baterię, jeżeli wiemy, że ona jest sprawna, możemy latać na przykład w mieście bez żadnego problemu. Generalnie na uszkodzonej czy o pogorszonym stanie baterii nie powinniśmy już latać w ogóle. Ale jeżeli macie baterie troszeczkę mniej już sprawne, wiekowe, to warto używać ich dokładnie w takiej scenerii, tak żeby ewentualnie w razie jakiegoś problemu, jakiejś awarii wylądować w polu, a nie na kimś. I to jest też, myślę, dosyć istotna sprawa. Kolejna ważna sprawa, jeżeli wymieniacie śmigła, i to nie jest żart, po kilku latach też się można pomylić i zastanawiać, czemu tak się stało, co się w dronie uszkodziło. Zwłaszcza jeżeli macie jakiegoś nawet drobnego crasha, albo crasha śmigła z trawą, tak? Uszkadza nam się śmigiełko, musimy je wymienić. To jest kwestia odpowiedniego zamocowania tych śmigieł. One mają oznaczenia. Tu w przypadku DJI są rowki i te same takie wyżłobione oznaczenia są na śmigłach. Przeciwbiegłe nie mają tego oznaczenia. Tak samo jest w Autelu, tylko mamy kropki wklęsłe i brak kropek, więc zamocowanie śmigieł odpowiednie powoduje, że dron lata prawidłowo. Nieodpowiednie. Jedno śmigło lub śmigła mogą ciągnąć drona w dół, drugie w górę i nastąpi flip po prostu. Albo dron będzie leciał, ale lekko krzywo. Już nie daj Boże, wystartujecie w domu i wtedy okaże się, że dron zamiast polecieć do góry, uderzy Wam w szafę, a potem zacznie latarkować po całym domu i może nie zrobi jakiejś wielkiej krzywdy, ale może zrobić szkody. Także montaż śmigieł też bardzo, bardzo ważna kwestia. No i jeżeli macie sprawnego, odpalonego drona, uruchamiacie jednostkę, dron wykonuje drobne ruchy silnikami, sprawdza, czy prawidłowo działają i inicjuje nam gimbal. Po inicjacji gimbala, nawet bez aparatury, widać, że on już po prostu działa prawidłowo, czyli trzyma swoją pozycję. I tak powinno właśnie być. Wtedy możemy prawie być pewni, że dron zainicjował te podstawowe urządzenia, czyli kamerę i silniki w prawidłowy sposób. Naładowana bateria, ale to już mówiłem. No i teraz, jeżeli mamy to w porządku, przechodzimy do kwestii uruchomienia samej jednostki, no i podniesienia jej z ziemi.
Przede wszystkim najpierw, zanim włączymy drona, w starych jednostkach był z tym problem, teraz się nie spotkałem, ale to się zawsze może zdarzyć, na przykład na skutek jakiejś interferencji czy innej aparatury w okolicy. Najpierw uruchamiamy aparaturę, a dopiero potem uruchamiamy drona. To jest dosyć istotne. Aparatura, która jest połączona z dronem, od razu zainicjuje z nim połączenie i spowoduje, że nie będziemy w stanie w żaden sposób wydać mu komunikatu z zewnątrz. Jak mówię, jakaś interferencja, ktoś w pobliżu z dronem DJI, jakiś zbieg okoliczności i dron może wystartować samoczynnie, tak się zdarzało i jak to się mówi, polecieć do Chin, a nie każdy lot powinien kończyć się w Hongkongu, w związku z tym najpierw aparatura, potem oczywiście dron. Przed samym lotem logujemy się w aplikacji Drone Tower, o tym myślę zrobimy sobie oddzielny materiał. Wybieramy miejsce, w którym chcemy latać, sprawdzamy, czy GPS jest prawidłowo ustawiony, sprawdzamy, czy nie ma w okolicy strefy, tu akurat nie mam żadnej strefy. Ustawiamy parametry i klikamy check-in, czyli start, tak przynajmniej na ten moment, w połowie 2024 roku to wygląda. I po ustawieniu czasu lotu, własnych parametrów pilota, numeru pilota, numeru operatora, wysokości, na której będziemy latać, użytkownicy przestrzeni powietrznej będą wiedzieli, że będziemy latać. Jeżeli zostawimy swój numer telefonu, mogą się też z nami skontaktować w razie jakiejś kraksy, czy problemu, czy potrzeby pomocy. W związku z tym wszystkie jednostki, również samoloty, LPR, będą wiedzieli o tym, że gdzieś w okolicy muszą na nas uważać. A pamiętajcie, że w przestrzeni powietrznej dron jest pierwszą jednostką odpowiedzialną za ewentualną sytuację awaryjną. Dzisiaj latamy w dzień, to znaczy rozmawiamy sobie w dzień, dlatego mówię, że materiałów będzie co najmniej dwa, bo zrobimy sobie też materiał dotyczący lotów nocnych. Bardzo ważną rzeczą jest w następnej kolejności sprawdzenie otoczenia. Czy nic nie grozi naszej jednostce podczas startu, czy podłoże, na którym jest, jest w miarę wypoziomowane, dlatego że krzywo startujący dron może wylatarkować nam w bok trochę na skutek działania żyroskopu, który musi się wyrównać. I niezwykle ważna sprawa, patrzymy do góry. Jeżeli nad nami nic nie ma, możemy spokojnie się podnosić. Jeżeli nad nami jest drzewo lub w mieście bardzo częsty błąd, zwłaszcza wieczorami i nocami, są linie wysokiego napięcia, one się naprawdę gęsto zdarzają, bo do wszystkich budynków jest doprowadzony prąd, a do bardzo dużej części nadal w powietrzu. Należy zwrócić uwagę, czy nad nami nic nie ma. To jest mega ważna sprawa. Ilość kraszy, które lotnik pracujący kilka lat z dronem może zaliczyć, to jest, wydaje mi się, co najmniej 3. I to jest taka praktyczna informacja, że ze 3 razy zaryje w jakiś drut, I dlatego powiedziałem na początku tego filmu, że to będzie film praktyczny, a nie pod publikę, bo jeżeli komukolwiek pomoże i przypomni Wam się którykolwiek z elementów, o którym dzisiaj rozmawiamy, przypomni Wam się zagadnienie bezpieczeństwa i dzięki temu będziecie mieli całą jednostkę, nic się złego nie zadzieje, nie będziecie musieli prosić właściciela budowy, żeby podał Wam drona, który Wam tam wpadł, albo nie będziecie musieli tłumaczyć się właścicielowi samochodu, że spadliście mu na maskę. To będzie duży, duży plus i cała nagroda za ten film. Trzeba być po prostu odpowiedzialnym i po to o tym wszystkim rozmawiamy. Ja jeszcze dodam oczywiście, że prawo lotnicze mówi też o tym, gdzie możemy latać. Są odpowiednie strefy, są odpowiednie wagi dronów, są odpowiednie certyfikaty dronów. Tu mamy certyfikat C0, bo tu już mamy nowego Mini 3. Także jednostkę, która może latać praktycznie wszędzie. Nie latamy przy lotniskach, nie latamy, to znaczy na określonych warunkach można, ale do 30 metrów, tak? O tym wszystkim mówi prawo lotnicze. To nie jest odcinek dotyczący tego zagadnienia, ale jest to niezwykle ważne zagadnienie, bo bez zrobienia check-inu i w momencie, kiedy chcemy wystartować czy latać w miejscach niedozwolonych, tak szczerze mówiąc, pakujemy się w konkretne już kłopoty. Ja jeszcze zachęcę, zanim ruszycie w przestworza, żeby zakupić sobie w jednej z najbardziej właściwych do tego firm w Polsce. Nie będę reklamował, bo tylko jedna firma to firma, w której ubezpieczają się wszyscy droniarze. Dam Wam link w komentarzu. Wykupić sobie polisę ubezpieczenia na drona i wtedy przynajmniej macie świadomość, że w razie spowodowania jakiegoś wypadku, tam jest też OC, o różnych wartościach jesteście w stanie pokryć przynajmniej część kosztów swoich lub ewentualnie osób, które, czego serdecznie Wam nie życzę, uległy jakiejś stracie, czy to na mieniu, czy nie daj Boże na zdrowiu z powodu Waszego lotu. Poza tym latanie jest fantastyczne i będę do niego zachęcał, właśnie po to to omawiamy, żeby takich sytuacji unikać. Telefon prawidłowo zamocowany w aparaturze RCN1 akurat od DJI, naładowany do tych 40%, aparatura załadowana, 3 kreski. Kolejną sprawą jest ilość GPS-ów, 24 GPS-y. Przy 12 GPS-ach dron prawidłowo łapie swoją pozycję, jeżeli chodzi o pozycjonowanie satelitarne, bo ma też możliwość latania na samym żyroskopie, czy na czujnikach, czy na kamerach, czy na barometrze, ale tak naprawdę tylko i wyłącznie to pozycjonowanie na GPS-ach powoduje, że dokładnie wie, w którym miejscu w przestworzach jest. Musimy oczywiście też sprawdzić, czy nie ma interferencji, czy ten RC, czyli zasięg aparatury, i też jej sprawność tym samym jest w porządku. Jeżeli jest w porządku, możemy startować do góry. Badamy jeszcze raz otoczenie, czy jest wszystko w porządku. No i myślę, że podnosimy drona do góry. Jeżeli dron sobie leży na płaskiej powierzchni, nie mamy niczego złego w otoczeniu. Jeszcze raz mówię, check-in zrobiony. Ja proponuję skorzystać z automatycznego startu. W tym celu klikamy sobie właściwą ikonkę i trzymamy guzik do podniesienia drona i dron automatycznie nam się podniesie, filmując w przypadku DJI przynajmniej otoczenie pod sobą. Dzięki temu będzie w stanie w to samo miejsce wrócić, również na podstawie pozycjonowania kamer. Dron sobie powolutku odlatuje. To jest część dotycząca przygotowania do lotu jeszcze na ziemi. Więc ja tylko wspomnę jeszcze o tym, żebyście latali z głową. I myślę sobie, że z takich podstawowych trzech trybów, które mamy w dronie, czyli trybu normalnego, służącego do normalnego latania. Tutaj mamy N-kę, nie wiem, czy to będzie widać w aparaturze. Mamy jeszcze tryb smooth, czy tryb filmowy Cine, w zależności od marki, którą latamy. Te tryby służą Cine do filmowania otoczenia, najczęściej na czujnikach, w bardzo wolnym tempie, w bardzo delikatnym ruchu. On jest najbezpieczniejszy po trybie laika czy trybie początkującego. Natomiast tryb sport, który w zasadzie służy do szybkich przelotów, na przykład filmowych, zwłaszcza jeżeli jesteśmy dosyć wysoko w powietrzu. Chciałbym, żebyście wzięli pod uwagę jego wykorzystanie głównie do przelotów, szybkich powrotów do domu na wyższych wysokościach. Ja nie mówię, że nie można sobie pozwolić na to, żeby troszeczkę szybciej polatać. Nie mówię, że nie można sobie pozwolić na to, żeby złapać troszeczkę brawury czy frajdy z lotu. Natomiast jest to dosyć istotne, żeby tego trybu bez czujników, bo on lata wtedy bez czujników, dron lata bez czujników, używać wtedy, kiedy jest to potrzebne, na przykład do sfilmowania z dużej wysokości w większej dynamice otoczenia, a do takiego walenia bączków myślę, że niekoniecznie tryb sport służy. Wiem, że daje dużo frajdy, ale na nim zdarzają się bardzo często krasze. Ja sobie, słuchajcie, wylądowałem, bo chciałbym jeszcze dodać dwie rzeczy. Jak mówię, ten film nie jest reżyserowany. Pierwsza sprawa to to, że latać w pomieszczeniach to bardzo często jest tożsame ze zniszczeniem jednostki. Wspominam o tym na koniec, żeby to też wybrzmiało. Ja nie mówię, że nie można. Są osłony, jest wiele różnych możliwości, ale uszkodzenie drona latając, zwłaszcza w pomieszczeniach w bloku, jest prawie pewne.
albo prawie niemożliwe jest jego nieuszkodzenie. Zdarza się tak, że podniesiemy sobie drona dla frajdy, żeby sobie sprawdzić nowo zamontowane śmigła. Dron coś pomyli z pozycjonowaniem otoczenia bez GPS, zacznie lecieć w lewo, my spanikujemy, damy go w prawo, będziemy próbowali wylądować i ten dron nam się uszkodzi. Albo będzie ktoś szedł, damy drona do góry, przywali w sufit, zacznie się podnosić, bo stwierdzi, że będzie musiał ratować sytuację i też spadnie, ale przede wszystkim się uszkodzi, nawet jeżeli nie zrobi wielkiej szkody. Także wiem, że ten film może nie jest najszczęśliwszy, jeżeli chodzi o PR, ale są to takie praktyczne rady. W mojej opinii, w małych pomieszczeniach i w domu w zasadzie latać nie tyle, że nie powinniśmy, ale nie ma sensu, bo po prostu ryzykujemy uszkodzeniem sprzętu albo ewentualnie czyjejś ręki śmigłami, bo to się najczęściej w ten sposób dzieje. A przypomniało mi się coś jeszcze. Odległość, w której latamy. Latamy oczywiście w odległości dozwolonej prawem. Jeżeli mamy NSTS-a, latamy w zasięgu wzroku. I po co latamy w zasięgu wzroku? Przy dobrej pogodzie, żeby widzieć drona. Po co on ma być oświetlony w nocy? Żeby widzieć drona. Dlatego, że po pierwsze, prawo jest na pierwszym miejscu. Po drugie, zasięg wzroku jest po to, żebyśmy mogli sprowadzić drona, nawet jeżeli straci GPS i zacznie nam latać w przypadkowy sposób. Ja sobie go wyłączę. Na przykład zaczyna nam lecieć w lewo, do przodu, nie do końca wiemy, co z nim zrobić. On jest bardzo daleko od nas. Aparatura daje nam informację, że stracił GPS-y, bo na przykład były jakieś interferencje. Ja chcę wrócić, jak to zrobić? Pierwsza sprawa. Będę chciał poruszać prawą gałką, jeżeli mamy ustawienie w modzie drugim, w lewo i w prawo. Dron wtedy zacznie nam latać w lewo i w prawo. Jeżeli będziemy widzieli, że kręcąc gałką w prawo, dron leci nam w prawo, kręcąc gałką lewą, znaczy prawą, w lewo, dron leci nam w lewo, to znaczy, że jest ustawiony do nas tyłem. Jeżeli poruszymy gałką w prawo, dron zacznie lecieć w naszym zasięgu wzroku w lewo, to znaczy, że jest ustawiony do nas przodem. Rozumiecie? Jeżeli mamy bok, kręcimy gałką w prawo i w lewo, prawą gałką. I okazuje się, że ponieważ dron lata wtedy tak, w oddali nie widzimy żadnego ruchu w prawo i w lewo, jest ustawiony bokiem i wtedy musimy zacząć tą gałką kręcić do przodu i do tyłu. W ten sposób, jak damy ją do przodu, bo dron wtedy poleci do przodu, tak? Oczywiście w modzie drugim, w takim ustawieniu, nie w beginner's mode. Jeżeli będziemy widzieli, że gałka do góry powoduje ruch drona w lewo, gałka w dół powoduje ruch drona w prawo, to znaczy, że musimy sobie go lewą gałką odwrócić tak, żeby w prawo było w prawo, a w lewo w lewo. Generalnie to robimy w pierwszej kolejności. Zdarza się sytuacja, że dron jest odwrócony drugą stroną. To jest chyba ta najmniej szczęśliwa sytuacja. Dajemy gałkę do przodu, on leci w prawo. Dajemy gałkę do tyłu, leci w lewo. Wiadomo, że lewą gałką wtedy troszeczkę go wyrównujemy. Jak mamy lewo, prawo, wracamy do tyłu. Jak mamy prawo, lewo, wracamy do przodu. Dojdziecie do tego, jak poćwiczycie, spróbujcie sobie oddalić drona niedaleko od siebie, ale o jakieś 50 metrów, 30 metrów. Nie patrzeć na wyświetlacz, patrzeć na drona zgodnie z prawem i spróbować sobie wrócić, obrócić go w dowolny sposób i spróbować go doprowadzić do pozycji, w której jesteście w stanie się zorientować, jak jest do Was, czy w stosunku do Was odwrócony dron. To jest bardzo częsta sytuacja, więc myślę, że też dużo wniesie za dzisiejszy materiał, czy za obejrzenie dzisiejszego materiału bardzo dziękuję. Jak mówię, to jest materiał techniczny, służący bezpieczeństwu. Jeżeli macie swoje uwagi, dopiszcie. Będzie jeszcze drugi materiał, między innymi o lataniu w mieście, lataniu w nocy i wtedy powiem też o tych wszystkich rzeczach, które jeszcze zostały do dopowiedzenia. A ja Wam życzę bezpiecznych lotów. Dzięki za wizytę na kanale. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do kliknięcia dzwonka, do komentarza, co Wam się ewentualnie wydarzało, jak możecie innym doradzić. Może zrobię o tym film. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia.